Jeszcze się nie obudziłeś dobrze, co? Pobudka. Jedziemy? Oskar. Jedziemy, tak? Jest niedziela, słonecznie, mamy 22 stopnie. I co robić w niedzielę w Anglii? Otóż wybieramy się na car boot. Co to jest car boot? Car boot to jest takie miejsce, w które ludzie przyjeżdżają, wywalają śmieci ze swojego bagażnika, a my, jako kupujący, przychodzimy i je oglądamy. Czasami można się potargować jak na rynku, czasami można kupić coś fajnego, ale nie oszukujmy się, w większości przypadków są to śmieci. Śmieci, więcej śmieci, utylizacja plastiku, ktoś coś? No i latający Oskar. W sumie to jak sobie pomyślicie, to to ma sens. Ktoś przywozi tutaj śmieci, które kupują inni ludzie, potem ci ludzie, jeżeli się znudzą tymi śmieciami, to przyjeżdżają znowu tutaj i sprzedają swoje śmieci, które kupili wcześniej, następnym ludziom. I ci następni ludzie używają tych śmieci i robią dokładnie to samo. Ekologia. Idziemy zobaczyć, co mama robi. Zobaczymy, co mama robi.
Christmas gift 1947, a to jest 1926.
A co z ramką znalazłaś, czy nie?
W tej mi się zmieści najmniejsze.
Mhm.
Czyli to jednak nie jest takie małe, jak myślałam.
Piesek. Oskar zobaczył psa. Jezu, przez tyle miesięcy bez słońca, to po prostu przy 20 stopniach na takiej patelni to jest jak... Masakra. Jedziemy jeszcze w jedno miejsce. Kolejny parking i wszystko prześwietlone. Jest okej.
Ostatnio zaczęliśmy jeść musiki i nam bardzo smakują, nie? Tak, pyszne są musiki. Założymy koszulę, żebyś był cool.
Ja wam podam.
Cool baby.
Proszę.
Co myślisz? Nie nagrywaj mnie, co myślisz?
Będę, oczywiście, że będę cię nagrywać. Nie te.
Nie te?
Nie.
Te są spoko. Takie babcine.
Nie podobają mi się.
Okej.
No tak już lepiej trochę, no.
Okej.
Co powiesz? Hmm? Mam cię puścić? Też ładne. Wiesz co, w ogóle ci ładnie w okularach, więc ja nie wiem. Ale te są ładne, no.
A to są najtańsze.
Ale to nieważne, ważne, żeby ci pasowały.
No dobra, to też jest opcja. Naprawdę nie chcę nosić okularów.
Wiem, ja też nie chcę, żebyś nosiła. Ale te ci pasują.
Dziękuję.
Tu wyglądasz jak... Nie wiem, jak ty wyglądasz, ale to dziwne.
Wyglądam jak ta babka, co była w Potworach i Spółka, która mówiła Mike Wazowski.
Tak, dokładnie tak. Podoba ci się mama w okularach? To?
Tych też nie mam brwi, ale to wygląda ciekawie, zobacz.
I tak wolę te mniejsze.
No to bardzo dobrze. Kole. I to jest najgorsze. Na rzutniku nie mogę nic przeczytać. Muszę podejść bardzo blisko, żeby przeczytać równania matematyczne.
No to będziesz miała okulary.
Na pewno będę miała.
Maria jutro ma spotkanie i dzisiaj musiała sobie...
Wizytę.
Maria jutro ma wizytę i dzisiaj musiała sobie wybrać okulary.
Dlatego, że nie chciałabym wybrać...
Ramki.
Nie chciałam oprawki w sumie.
Oprawki.
Nie chciałabym wybrać brzydkich oprawek, tak żebyś później nie mógł na mnie patrzeć, jak będę miała okulary na sobie.
No dlatego ja tam byłem przecież, tak?
No, dziękuję.
Maria ma problem ze wzrokiem, odkąd była w ciąży. To znaczy Maria zawsze miała problemy ze wzrokiem, ale odkąd była w ciąży i ze słuchem, ale odkąd była w ciąży, to jej się strasznie pogorszyło.
I ze słuchem.
A jak już urodziła Oskara, to tak by Oskar chyba jej zabrał naprawdę połowę oczu, bo...
Nie, nie, to po prostu bardzo zależy od hormonów.
To wytłumacz jeszcze raz, bo musiałem zejść i przestać nagrywać, bo by rozjechał mnie samochód.
A na czym skończyliśmy opowieść?
No na tym, czemu ci wzrok się zepsuł.
Nie wiem, jak zacząć zdanie. Wzrok kobietom się ogólnie psuje po tym, jak są w ciąży, jak karmią, jak rodzą, wszystko. Bo to zależy bardzo, bardzo mocno od hormonów. A wiadomo, poród i karmienie to straszna burza hormonów. Ja miałam burzę hormonów ostatnio, jak przestałam karmić. Dziękuję.
To teraz jeszcze kawa w ogrodzie i to w sumie będzie koniec dnia. Jest 16, Oskar właśnie poszedł na drzemkę. Nie wiem, czy będzie spał, bo
Bardzo sypia.
ostatnio nie chce nam spać na drugiej drzemce, więc wydaje mi się, że nadchodzi czas, w którym jego druga drzemka Nie będzie więcej miała miejsca w tym, nie wiem, co chciałem powiedzieć.
Nie, jeszcze pilnujemy drzemek i jest dobrze z dwoma. Wczoraj spał pięknie na drugiej drzemce, bo wzięłam go prawie na cały dzień na dwór, więc się wylatał. Miał świeże powietrze i po prostu był zmęczony, więc dobrze mu się spało. A teraz myślę, że też właśnie zasypia, więc jest okej. Chodzi o to, że wcześniej miał skok rozwojowy, chyba już 10, nie? Czy 9?
No, jeszcze chyba 2 dni temu, nie, wczoraj chyba jeszcze nawet.
<clears throat> Nie, wczoraj już spał ładnie.
Tak? A wczoraj mnie nie było, to ja nie wiem. Jakieś 2 dni temu jeszcze.
I za każdym razem jak go kładłam, nawet na noc, co się rzadko bardzo zdarza, płakał i nie chciał, żeby ktoś wyszedł z pokoju, nie chciał być sam kompletnie. A teraz, od wczoraj w sumie, jak aniołek, kładę go, on się do mnie uśmiecha i ziewa.
Może pokaż jej swój haul zakupowy z Carbutów.
Uuu, hol karbutowy! Puh, to jest pierwsza ramka i drugą mam taką samą, mimo że zmieni się obrazek w środku, ale obrazki są tutaj nieważne, bo będę wkładać w nie moje robótki wyszyte. Druga taka sama. To jest ta, o którą się bałam, że będzie przesadzona, ale włożyłam to wyszywanie i mi powiedziały, że jest ładnie, nie? Taka biała, niby odrapana, ala stara, ale ja widzę, że jest plastikowa. Sama dla siebie bym jej nie kupiła. O, tutaj też jest taka postarzana.
To jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba.
Ta wygląda jak takie...
Tylko ten zielony trochę mi nie pasuje tu.
Ta wygląda, wiesz jak? Jak takie stare, stare ławki w gimnazjum. Takie pomazane długopisem, odrapane i w ogóle.
Może trochę.
I jedna taka. I druga, to znaczy ostatnia nasza, prawie dokładnie taka sama, tylko że minimalnie większa. O. Jest, no nie wiem, jakieś 1,5 centymetra między nimi, nie? No i tyle.
I to tyle. Możesz zasubskrybować.
B, tak, mama wyrzuci, tak? Ech.